Realizując te rozmowy, warto przestrzegać prostych zasad. Po pierwsze, pomieszczenie komfortowe, bez świadków, dające poczucie prywatności. Nie gdzieś w przelocie, nie przy windach w korytarzu, tylko w gabinecie, w pokoju, gdzie każdy będzie miał komfortowe warunki do pracy. Szef powinien zapewnić pracownikowi tyle czasu, ile jest potrzebne. I nie z telefonem w ręku, tylko zdecydowanie skupiajmy się na pracowniku. To jest jego czas i to jest dla niego ważny czas. Zresztą dla wielu pracowników jest to stresujący czas, więc trzeba dać im komfortowe warunki. Czas oceny to czas dla pracownika. Nie odbieraj telefonów, nie zajmuj się innymi rzeczami, nie patrz w laptop, bo wówczas dajesz sygnał, to co tu jest dla mnie ważniejsze niż ty. Dobra relacja między pracownikiem i szefem, czyli szacunek i wyrozumiałość w komunikacji, a także miej pozytywne nastawienie. Oczywiście określ granice z zachowaniem partnerstwa. Okazuj ludziom zaufanie, bądź obiektywny w ocenie pracowników. Co ważne, unikaj w wypełnianiu arkusza oceny okresowej ogólników. W ogóle bardzo zachęcam Was do tego, żebyście robili sobie notatki, bo trudno jest pamiętać na przykład na początku roku, kiedy oceniamy cały rok poprzedni, a mamy kilkunastu pracowników lub niektórzy mają kilkudziesięciu, bądź mądry i pamiętaj, co mój pracownik zrobił w styczniu ubiegłego roku. I zapamiętaj sukcesy i to, co chciałbyś, żeby pracownik zmodyfikował i co zmienił. Jest to trudne, a arkusz oceny pracowniczej tego wymaga. Dlatego zachęcam do robienia notatek regularnych, gdzie możecie do tego wrócić na początku następnego roku, by móc rzetelnie i obiektywnie ocenić każdego pracownika. Szef powinien wzmacniać pozytywne zachowania pracownika, dając pochwały. Co ważne także, konsekwencja i cykliczność oceny jest bardzo istotna. Dotrzymujcie terminów. Nie może być tak, że bagatelizujemy ten proces. Czasem spotykam się z tym na szkoleniu, że mm, szefowie traktują system okresowej oceny pracownika jak zło konieczne. Jest to dla nich żmudna praca, bo trzeba wypełnić, ocenić, ale w, tak naprawdę wasi ludzie tego potrzebują. Oni chcą wiedzieć, jak pracują i czy to wam się podoba, czy chcecie, aby coś zmienili. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka, w której z Robertem porozmawiamy o sytuacjach, w których pracownicy proszą o podwyżkę. Jak reagować, kiedy z taką prośbą do nas przyjdą, niezależnie od tego, czy jesteśmy w stanie tą podwyżkę dać, czy też nie. Jak odpowiadać? Zachęcam Was do tego, abyście byli ze mną. Do zobaczenia już niebawem.